Cześć, z tej strony y, siostra Kapi Mapi i witam Was y, w, w tej serii Brawl Stars. Zrobię mu niespodziankę, bo on śpi i dlatego jestem tak cicho. On śpi i zrobię mu niespodziankę, że zagram mu wielką grę za dziesięć biletów. On nie słyszy, bo jest w y, innym pokoju, a ja jestem na dole. On u góry i mnie za dobrze nie słyszy. Teraz y, zaczynamy grę. Y, gramy Jessie. Po, polecam Wam zostawić łapkę w górę, subskrybować z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych kolejnych, kolejnych odcinków. Yy, mówię na serio, jest na serio. O Boże, jestem duża. Gram przeciwko Maxowi, wiem, bo widziałam. O no, o no, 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 no. Ja ich pokonam prędzej niż oni mnie chyba, yy, bo widać, że jestem silna. Muszę zabić Maxa, bo jest bardzo, bardzo silny. Yy, no. Yy, Penny ma to do siebie, że jak strzela, to wylatują z niej monetki i to jest takie uparte. O nie, znowu ten głupi Max. No i zaraz ich pokonamy. Maszynka Jessie. Mhm. Mm. Zwycięstwo może będzie moje, nie wiem. Wiem, że na pewno nie ma rodziców w domu, dlatego mu wzięłam ten telefon. Postawiłam właśnie teraz działko i gramy dalej. Zaraz mnie zabiją. Nie, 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 nie. Muszę ich zabić i się szybko schować w krzakach, bo to nie będzie przyjemne, jak mnie zabiją. A poza tym, że zaraz mnie zabiją i może wygrają, bo jak pokonają mnie w minutę coś, to czyli, że oni wygrywają, a jak w dwie minuty coś, to już przegrywają i... O nie. Przegrałam to. No niestety. Nabiłam mu na skrzynkę sto osiemdziesiąt. Nie zostało gwiezdnego żetonu, ale wiecie, bardzo chciałam zrobić. Otwieram teraz skrzyneczki.
Okej, teraz ta druga. Też nic. Ale pewnie się ucieszy. Teraz go zawołam. Kacper!
O.
Bo mam dla ciebie niespodziankę.
Jaką?
Bo weszłam ci na konto i gram za dziesięć biletów na wielkiej grze. Nagrywam na tym odcinek. Otworzyłam ci dwie skrzyneczki, a na tej wielkiej grze nabijam ci do skrzyneczki sto osiemdziesiąt do skrzynki. Cieszysz się? Ale nic ci nie dropłam. Mówię serio. Mhm. A teraz co robisz?
Ale powiększyłaś procent na legendę.
O kurde. Serio?
Także jak siostra nagrywała, to teraz ja wchodzę na konto i gramy. Rabunek prezentów. Zdobędziemy dwa, dwie, gwie, dwa gwiezdne żetony.
No.
I otworzymy Big Boxa, może coś dropnie.
Ale cieszysz się?
Trochę.
A wiecie, że ja też y, mam konto na Brawl Stars. Y, zaraz wam powiem, ile mam puszek, jakie mam postacie. Y, no niestety nie mam jeszcze Maxa i B.
Ale masz Sandy!
No, a Kacper pewnie mi zazdrości. Y, I tak, ja mam dwa tysiące trzysta dwadzieścia dziewięć pucharków. Mam już Dynamike'a i... jak on się nazywał? Broka. To na pewno, bo oni są za pucharki. Mam Shelly na trzy...
Po co ja ulta użyłem? Jaki ja głupi jestem.
Mam Shelly na trzynastej randze, dwieście trzydzieści pucharków na niej, szósta moc. Nita na dziesiątej sto czterdzieści siedem pucharków, siódma moc, no i Colt ta sama, dwie rangi niższa niż Shelly, a jedna ranga wyższa niż Nita, sto siedemdziesiąt pięć pucharków i taka sama moc jak Shelly, czyli szósta. Bull natomiast siódma ranga, dziewięćdziesiąt trzy pucharki i szósta moc. Jessie ta sama ranga, mniej pucharków.
I telefon mi pękł kiedyś.
Tak, byłam u koleżanki i upuściłam. I szósta moc, siedemdziesiąt sześć pucharków na Broku, szósta ranga, wiem, że mi idzie bardzo słabo, ale bardzo trudno się nabija. I piąta moc.
Daj.
Trudno się nie nabija, ja mam Broka na siedemnastym.
Tak? No może tak trudno się nie nabija, ale ja mam bardzo słabą rangę i bardzo słabą moc, bardzo słabe pucharki. Na Dynamike'u, jak mój brat ze mną zwiemy go z Dynamike'iem.
Ja mam na Dynamike'u piętnastą rangę.
A ja drugą, szesnaście pucharków i trzecią moc. El Primo ósma ranga, sto osiem pucharków, piąta moc, Barley ósma ranga, dziewięćdziesiąt jeden pucharków, szósta moc. Yy, Poco dwunasta ranga, yy, dwunasta ranga, sto dziewięćdziesiąt cztery pucharki i szósta ranga. Mogę go ulepszyć, ale mam za mało monetek. Yy, czternasta ranga Rosa, yy, dwieście siedemdziesiąt dziewięć yy, pucharków i piąta moc.
No kurde!
Rico czwarta ranga, trzydzieści dziewięć pucharków, yy, moc druga, moc druga.
Zaraz pokażę wam jej profil.
Yy, Daryl, Daryl siódma ranga, dziewięćdziesiąt pięć pucharków, szósta moc, Penny sto czterdzieści siedem, sto czterdzieści sześć pucharków, yy, dziesiąta ranga, szósta moc, Karl pierwsza ranga i ósma, osiem pucharków, yy, pierwsza ranga, bo no przepraszam, no ale wiecie, że Kacper ma też jeszcze tableta.
Ja mam na Rico szóstą. Już im pokazuję twój profil. Proszę bardzo.
Założyłam mu tam nowe konto o nazwie Bibi i dzisiaj tak się cieszyliśmy, bo za pierwszym razem jak mu otworzyłam skrzyneczkę, pierwszą jedną, otworzyłam mu, za pierwszym razem dropło Karla. My się cieszymy, mówimy ja pierdolę. Normalnie nie wiem. Piper, trzecia ranga, dwadzieścia siedem pucharków. Na Piper trzecia ranga.
Jak widzicie, tu jest zero pucharów.
Zero U A U A A.
Już im pokazałem twój profil.
Tak? A, to nie muszę mówić. Ale powiem wam, kogo mi brakuje. Bo Tika, ośmiobitowca, N, Spam, B B, B, Mortis, Max, Spike, Kruk, Leon. Bardzo poluję na Bibi. Właśnie...
Bibi jest najlepsza tylko na zadymę.
No właśnie tak. Eee, no i tak. Nie, kurde. O, udało się wyjść.
Radzę ci zagrać za dwadzieścia biletów, bo wtedy dostaniesz najwięcej.
No dobra, ale wybiorę sobie jeszcze jakąś post.
Jessie. Bo ja Jessie zrobiłem dwie minuty czterdzieści.
Albo ja nie chcę na to coś grać. Ja wolę solo Rose'ą, bo kiedyś wygrałam solo Rose'ą yy, i dostałam plus dziesięć.
Na, nabij ją na piętnastą, bo ja Rose mam na dwudziestej.
LOL. Okej, nabiję na piętnastą, teraz będę ją nabijać. Okej. Chcieć to proszę, będziesz miał.
Co to kurde jest za skład?
Tam jest El Primo, a teraz
Zginęłam.
nie. Biję właśnie pierwszą skrzyneczkę i pierwszy kubik zdobyty. Gramy solo, bo ponieważ Rosa mi się wygodnie gra solo. Kiedyś próbowałam z moim bratem nabić Rosę na piętnastą rangę.
Jeden pucharek zabrakł, ale oczywiście
Potem dostawały, dos, dostawaliśmy minusowe.
musiała wszystko zmarnować.
Niestety. No i wtedy zaczęła się paranoja. Kurwa, ja nie nabiję tej Rosy, nie? Takie, hmm, what the fuck.
Nikola nie przykryj.
No, no i tak się to skończyło, że nie nabiłam jej. I przegrałam siódma y, ranga. Y, miejsce siódme.
Miejsce siódme.
Nie dostałam żadnych pucharków. A na Rosie mam czternastą rangę, bo no widzicie sami. Nie, nie mam jak jej nabić. Też chciałabym mieć w końcu swoje konto na YouTube'a, e, ale niestety nie wiem, jak założyć. I tyle. O, tu się toczy wielka bitwa. Prawie dogoniłam Daryla. A w tym roku prezentów nie będzie.
Dla ciebie nie będzie.
Dla mnie będą, bo ja byłam grzeczna.
Nie, nie mówię do ciebie.
A. A ja prawie zginęłam.
Polecam zostawić subika z dzwoneczkiem i łapkę w górę.
Mówiłam. Mówiłam.
Bo jak zostawicie subika z dzwoneczkiem, to żadne filmy wam, wam nie miną.
Was nie opuszczą. Nie opuszczą was.
Właśnie, nie opuścicie ani żadnego odcinka.
To jest bardzo fajna reklama. Jest! Plus jeden pucharek!
Wow!
Rozumiecie? Plus jeden! I szesnaście do skrzynki kapujecie? Normalnie nie wierzę. Jakby co, jestem trochę przeziębiona.
Nie no, za żadne skarb.
Wszystkie tryby mam głupie. Nie mam na co grać. Wychodzę z Brawla.
To nie to zagramy ze Star Powerem. Możecie zobaczyć ostatni odcinek, gdzie dropłem właśnie Star Powera.
Tak, właśnie ja mu nie wierzyłam, bo kiedyś mnie okłamał.
Zostaw lajka pod filmem.
Dobrze, już zostawiam. Wchodzę na...
A sobie obejrzyj całego. Cały film.
Sobie podgłoszę, żebym słyszała, co mówisz. Bo jestem niesamowicie podekscytowana. Kiedyś mnie okłamał, że dropnął kroła.
I Maxa.
No. Aha, smutna wiadomość.
Déjà vu!
Granie z Tofisiem nie.
W ogóle ten Daryl to był taki głupi, że sobie dwa samobuje strzelił.
Ej, ale nie ma, nie wpuściło.
Wejdź na mój profil.
A jakie masz zdjęcie? Takie? A, takie.
Idź sobie. Idź sobie. Bo będę otwierał skrzyneczki, muszę słyszeć widzowie.
To zatrzymam, proszę.
Otwieramy bra...
Czekaj!
Otw...
Czekaj, zanim otworzysz! Yy, błagam, żeby mu coś dropnęło. Amen.
Klucze.
Legenda! Amen.
Łe.
A z drugiej na pewno legenda. Oby coś dropnęło.
Trzy.
O, nic. Dobra, teraz mogę? Dzięki.
Mam piętnaście braudowców i wszedł do gry Max.
Czekaj jeszcze raz.
Cześć, siemanko, z strony Kacper. W kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj, jak widzicie... Łe, nie powiększyła mi się szansa. Dobra, to nic, więc to by było na tyle w tym odcinku. Żegnam się z wami.
Pa!
Pa!